Ej. A, już mi się idealnie gardło zdarło. Jest perfekt, a. Ej. LOVECLOUD, ej. To nie freestyle, mordo, bo lubię rozmyślać. Po co losować słowa, których się nie da czytać? Mordo, w sumie żadnych tekstów nie czytam. Zawsze czuję cringe jak kiedyś, jak chciałem coś nagrywać. W sumie jak ktoś jak nie słucha, czuje dalej cringe, no to mordo, powiem, że mamy przypał. Ja nie czuję, może po prostu mam większą tolerancję na rapową. Kiedyś czułem jedynie awersję do ludzi, teraz czuję, że straciłem czas na słuchanie tej muzy. Przeleciałem od metalu przez ambient, teraz skończyłem na rapie. Jedyny gatunek, gdzie nie liczy się talent, tylko jaką masz japę. Mógłbym robić tylko takie zwrotki, ale znajdę ci, kiedy chcesz kogoś, kto też tak już robi. Wolę nagrywać tylko to, co wymyślę sobie w nocy. Bez żadnego impulsu nie umiem nawet bitu stworzyć, ej, to nie freestyle, hej, chcę atencji, hej, chcę pieniędzy, hej, ciekawe życie mieć. To nie freestyle, hej, chcę atencji, hej, chcę pieniędzy, hej, na życie plan jakiś mieć. Kolejny wers leci w eter, ludzi widzę, no a nie chcę. W oczy świecą mi tu flesze, a może to ja im już nie wiem. Napisałem tekst, klikam enter, tak się nie czułem nigdy wcześniej. Mogę zrobić tutaj wszystko chyba, łącznie z fałszowanym śpiewem, ale może lepiej nie. Śpiewać będę na epce, te wszystkie plany i uczucia to dla jedynie stu wyświetleń. Chyba czas na jakąś pozytywną terapię. Kierunek szkoła uśmiechu, Budapeszt. To nie freestyle, hej, chcę atencji, hej, chcę pieniędzy, hej, ciekawe życie mieć. To nie freestyle, hej, chcę atencji, hej, chcę pieniędzy, hej, na życie plan jakiś mieć, hej.
O, ej yo, dobra, teraz serio freestyle, ej. O, dobra, nie no, żartowałem. E, chciałbym zapowiedzieć w ten oto wspaniały sposób pięciu osobom, które przesłuchają ten kawałek, e, że na przełomie lipca i sierpnia wychodzi moja epka. E, będzie nosiła nazwę LOVECLOUD. Będzie to siedem utworów utrzymanych w takiej konwencji, bym powiedział, nostalgicznej. Cóż, jest to najlepszy projekt, jaki byłem w stanie stworzyć na ten moment, także mam nadzieję, że się spodoba. A jeśli nie i uznasz, że to totalny syf i no nie warto poświęcać na to czasu, no to w sumie też dobrze. Bo taka jest rola sztuki, znaczy muzyki, czyli wywoływanie emocji. Także mam nadzieję, że do usłyszenia.
To nie freestyle, hej, chcę atencji, hej, chcę pieniędzy, hej, ciekawe życie mieć. To nie freestyle, hej, chcę atencji, hej, chcę pieniędzy, hej, na życie plan jakiś mieć, hej.